Siemanko widzowie, dzisiaj gramy w Zmniejsz i ukryj i szukaj. Zmniejsz, ukryj i szukaj siebie nawzajem. Dajcie znać, czy w komentarzach, czy w to graliście i przy okazji, czy jest fajna. A ja zapraszam Was do oglądania. Dobra, mamy. Gra rozpocznie się za ileś tam. Chyba widzę, że dodali nowe, bo ja w to grałam. Zaprosimy sobie moją kuzynkę Anię. Też widocznie gra, nie wiem, czy jej przyjdzie. O! Boże. Dobra, jestem ukrywaczem. Mam się skurczyć, <laughs> to jest genialne. O, Ania. Hej, Ania. <laughs> Dobra, lepiej uciekajmy. Czekaj, muszę się pokazać Ani. <laughs> Nie! Bo on mnie zauważy, no kurde. A! Muszę uciekać. Nie! <laughs> Dobra. Jesteśmy teraz tym takim. Widziałam, że ktoś tu może się schować. Bum! Nie, nie ma nikogo. Ale fajna kryjówka za lustrem. To można się... Boże, no. Szkoda, że się nie obracają, tak jak w Pepco. Muszę <laughs> W ogóle, ale fajne. Macie... Poznajcie moją kuzynkę. Nazywa się Ania. <laughs> I gramy sobie czasem właśnie w Robloxa. Albo w Human Fall Flat. Dajcie znać w komentarzach, czy graliście w Human Fall Flat. Ona może być do zapłaty na telefonie. Bo cudem może być nie do zapłaty na telefonie. Też może ktoś się schować. Hello, hello. Gdzie ty jesteś? Kurde, nie mogę nikogo znaleźć. Pozostało czterech ukrywaczy. A może tu ktoś? Ej, ty, gdzie ktoś? Ktoś tu może być.
Hopa. Dobra, nikogo nie ma. <laughs> Ej, fajna ta kryjówa w koszu. O, ktoś zabił kogoś. Szkoda, że... Ej, ty na lampie też jest fajna kryja. Dobra, w następnej rundzie się tu schowam w ogóle, jak się wylosuje ta mapa. Uuu, tu też jest fajna kryjówka. Oczywiście zapraszam też Was do zasubskrybowania kanału z dzwoneczkiem i do zostawienia lajka. Cześć! <laughs> Ania ma takiego skina, ładny, co? Patrzcie, ma tu pieska takiego fajnego. O, poleczka, też ci wygrali. No, ja wolę... W ogóle nie wiem, dlaczego za Robux jest w sensie poszukiwaczem. Farma, chodź, idziemy na farmę, Ania. Ania, Ania, gdzie ty? Aha, dobra, ty chcesz A, ty restauracja. Ej, nie wiedziałam, że jest restauracja, ale wiem. Farma! O nie, widzowie, jesteśmy poszukiwaczem. Najgorzej. Ja nie lubię być poszukiwaczem. <laughs> Widzicie, no po prostu to jest, no, nie fajne. No znaczy w sumie to też jest zabawa, ale nie wiem. Mam nadzieję, że Ania się chociaż skryje i będę mogła jej pomagać. No, wiem, że tak się nie robi, ale... Tu ktoś się schował, widzę. Jakaś mała... Co? No, schował się tam, ale ja nie chcę ich zabijać, bo ja jestem po stronie poszukiwaczy. Okej, napiszę. Ania, gdzie jesteś? Obronię cię. <laughs> Ona pewnie jest na tej wieży. Polecam wam się, widzowie, jak będziecie w to grać, to polecam się chować na tej wieży. Tam w stopce siana. Jak was... Bo my miałyśmy z Anią taki plan, że skaczemy jakby coś tam na tą, a jakby coś to na okno. Ale tam się nie da wejść do tej farmy przez okno, tylko przez drzwi. Czekaj, nie wierzę. Jestem, jestem. Widzicie? Ojej, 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 ojej. Spokojnie, to ja. Wiedziałam, że ona by się tu schowała. Hejo! <laughs> <laughs> Widzicie, będę broniła was. Będę was broniła. Nikogo tu nie było. Co, on wyszedł? Wyszedł, bo się mnie wystraszył. Widzicie, jak macie znajomości, <laughs> to <laughs> przynajmniej możecie się po prostu skrywać razem. Ciekawe, czy da się wejść na dach. <laughs> Ciekawie. Ciekawie. No jest. Ciekawie, czy da się wejść na dach. Ukrywcy wygrali. Najlepszy ukrywacz. Ania, moja Ania, moja Ania, bravissimo. Super, hej Ania. Na pewno nie ukrywacz. No co tam? Co? Co? No nareszcie jestem ukrywacem. Ania, to Jej. Wychodzę. Wychodzę. Chodź, chodź, chodź. Aha. Ania mówi, że no w sumie ja bym cię podsadziła. Ej, jak fajnie się tak broni. Dobra, idziemy szukać. To się bardzo fajnie można schować. Cześć. Dobra, chodźmy tu. Tu chodźmy. Gdzie można się tu schować? Uuu, komputer, który nie ma środka. <laughs> Komputer, który nie ma środka. Ja dla siebie ja nie szukam tutaj. Dobra, ja też zostaw ich! Nie, masz ich nie ruszać. Zostawcie ich. Nie, fajna ta chata. Nie da się wejść? O, da się wejść, dobra, no to tu. Nie da się. Idzie, żeby kogoś biją. Co? Ja nie jestem. Przecież nie, ja nie jestem, żartuję.
Aha. Ten tu się schował. Dobra, tego bronimy, bo widzieliście na początku tego fajnego skina? Nie wiem, ukrywać pozostałe. Muszę go chronić. Ja tu nic nie mam, ja tylko sobie patrzę. Mi się zacięło coś. <laughs> Oczywiście, że... Nie no, oczywiście żartuję. Mi się nic nie zacięło, widzowie, ale muszę chronić. Muszę powiedzieć Ania. Chroń go. Go. Kurde, wysyła mi się. Go. Nie, zostawcie go. Nie, mamo. Nie. Nie. <laughs> Super. Dobra, super. Super właśnie. On tu jest? Czy go tu nie... Dobra, jest, jest, jest. Nie, nie, nie. Wy tu nie idziecie. A siomy stąd. Siomy stąd. Siomy stąd. Siomy stąd. Widzowie, bija tutaj na ścielenie. Nie, ty, nie, nie, nie. Tu nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma, my sobie tylko stoimy. Tak jest! Sigma Boy <laughs> wygrał. Widzowie, widzicie? Możecie poznać kogoś z nazwy. Sigma Boy, gratuluję. No ale przecież Ania tu jest. To Ania siema jest online, zaproś. A Ania dosłownie tu stoi. Cześć. O, specjalna runda. Bardzo mały, dobrze. No. Dobra, muszę się spytać. Okej. To będzie oczywiście w następnym odcinku. Okej, ja nagrywam. <laughs> Ona nie wie, że ja nagrywam. No.
<laughs> To pa widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie, super się w to grało. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować z dzwoneczkiem i przy okazji dać lajka i napiszcie w komentarzu, czy wam się podobało. Papatki!